Brazylia dzisiaj rozgrywa swoje spotkanie z Tunezją. Na razie przy piłce zawodnicy z Afryki. Bruno Guimaraes przejmuje piłkę, zagrywa do Viniciusa Juniora. Vini, Vini przebiegł połowę boiska. Carlos Augusto, Fabinho i Fabinho trafia do siatki. Druga minuta spotkania, kapitalne otwarcie Canarinhos. Tego właśnie Brazylijczycy potrzebowali na tym mundialu, takiego pewnego początku, a dzisiaj im się ta sztuka udaje. Ederson krótkim wykopem będzie wznawiać od bramki. Eder Militao. Widzimy, że bardzo zmęczony jest Militao. Ledwo powłóczył nogami Bruno Guimaraes. Fabinho. Martinelli. Gabriel Martinelli wślizgiem wjeżdża Ben Ouanes. Gabriel Jesus. Talbi. Szansa na kontrę Tunezyjczyków. Ben Ouanes. Ben Romdane. Hannibal. Hannibal do Dregera. Dreger i było blisko gola wyrównującego, ale Jaziri dobija. A więc Tunezja remisuje w trzydziestej siódmej minucie spotkania. Niesamowitą historię mogą dzisiaj Tunezyjczycy napisać, jeśli uda im się zatrzymać Brazylię. Neymar. Wrzutka w pole karne. Gabriel Jesus Jebali. Jeszcze Carlos Augusto. Eder Militao. Wciąż Canarinhos. Fabinho głową. Skhiri. Vini. Vinicius. On dzisiaj, jak widzimy, sporo się nabiega. Eder Militao. Próbują znaleźć dziurę Brazylijczycy i powalony Gabriel Jesus przez Brona. Edson Salimo odgwizduje rzut karny i za chwilę możemy być świadkami trzeciego gola w tym spotkaniu, a drugiego dla Brazylii. Zupełnie niepotrzebny faul w polu karnym. Brazylijczycy mieli ogromne problemy z przedostaniem się pod bramkę, a teraz Neymar trafia do siatki. Damen pokonany drugi raz w tym meczu. Brazylia dwa, Tunezja jeden. Tak wygląda sytuacja po czterdziestu dwóch minutach. Benuanes. Rzut wolny dla Tunezji. Skhiri. Vini.
Zobaczymy, jak Brazylijczycy się rozpędzą z tym atakiem. Na razie to Vinicius Junior holuje piłkę przez połowę boiska. Gabriel Jesus, Fabinho przejmuje Benuanes, Żebali. Żebali to był bohater pierwszej kolejki mundialu. On zdobył gola dla Tunezji. Żebali do Rafi, Rafia, Rafia i gol dla Tunezji dwa do dwóch. A więc Tunezyjczycy wracają do gry, a mecz zaczyna się na nowo w pięćdziesiątej ósmej minucie. Też trzeba docenić Żebaliego za to, jak świetnie wypracował sytuację, a później jeszcze to ułożenie Brazylijczyków, które spowodowało rykoszet, pomogło także i graczom z północy Afryki. Eder Militao, Gabriel Martinelli, Martinelli, Militao, Bruno Guimaraes, Neymar i bramka na trzy do dwóch. Brazylia wychodzi ponownie na prowadzenie. Damen położył się zbyt wcześnie, a Neymar wystarczyło, że poczekał pół sekundy i uderzył nad nim. Ale to też jest kunszt strzelecki Neymara i dzięki tej bramce Brazylia pokonuje Tunezję trzy do dwóch. Chociaż patrząc na wskaźnik X G, tutaj górą byli Tunezyjczycy. Zostawcie suba, kciuka, komentarz i zapraszam na kolejne mecze.